Co nas motywuje? Co nas napędza? Co sprawia, że codziennie robimy wszystko, co w naszej mocy?
Uns bei Polipol bewegen Menschen, Möbel.
U nas w firmie POLIPOL motywacją są ludzie i meble.
Menschen, weil sie
Ludzie, ponieważ to właśnie oni znajdują się w centrum naszych działań.
Holz.
Meble tapicerowane, ponieważ są pięknym produktem.
5 podstawowych wartości, które znajdują odzwierciedlenie w naszej codziennej pracy.
Wertschätzung bedeutet für uns Respekt gegenüber unseren Mitmenschen, Vertrauen zu unseren Mitarbeitern.
Szacunek oznacza dla nas pozytywne nastawienie do innych ludzi oraz zaufanie wobec naszych pracowników.
W kontaktach z naszymi klientami, partnerami handlowymi i pracownikami szacunek zawsze stoi na pierwszym miejscu. Stanowi podstawę udanej współpracy oraz ważny filar naszej kultury korporacyjnej. Pielęgnacja i nieustanny rozwój tej kultury mają dla nas szczególne znaczenie. Traktujemy siebie jak równy z równym. Na tym fundamencie budujemy trwały sukces.
Odpowiedzialność oznacza dla nas podejmowanie decyzji, które charakteryzuje zrównoważony rozwój i dalekosiężna wizja.
Verantwortung bedeutet für uns, Entscheidungen zu treffen.
Działamy odpowiedzialnie i myślimy długofalowo. Każdą decyzję podejmujemy w sposób przemyślany. Chcemy nie tylko robić to inaczej niż inni, lecz także lepiej. Obejmuje to optymalne warunki ramowe dla naszych pracowników, środowisko pracy, które oferuje dużą swobodę i charakteryzuje się osobistą odpowiedzialnością. U nas liczy się praca zespołowa, gdyż wspólnie opracowujemy innowacyjne rozwiązania. Otwarta architektura z nowoczesnymi biurami i zachęcającymi miejscami spotkań inspirują do sprawnej komunikacji. Nasz program Polisport i Dobra Kuchnia promują zdrowe samopoczucie. Przy wyborze naszych dostawców wyznaczamy wysokie standardy dotyczące ich wydajności i jakości ich produktów. Chcemy nie tylko utrzymać pozycję jednego z wiodących producentów mebli tapicerowanych w Europie, lecz jeszcze ją wzmocnić.
Design bedeutet für uns kreative Holzmöbel.
Wzornictwo oznacza dla nas doprowadzenie kreatywnych mebli tapicerowanych do perfekcji.
Meble tapicerowane firmy POLIPOL charakteryzują się pierwszorzędną jakością wykonania. Ręczna robota na indywidualne zamówienie. Wszystkie modele i wszelkie detale są projektowane, testowane i udoskonalane w naszej głównej siedzibie w Diepenau, aż do momentu uzyskania doskonałego wzornictwa mebli. Proces ten nieustannie obejmuje również życzenia klientów, trendy i nowe technologie.
Gwarantuje to innowacyjne i trwałe meble. Perfekcja w formie i funkcji. Wykonane z miłością, przemyślane w najdrobniejszych szczegółach.
Jakość oznacza dla nas wymaganie od wykwalifikowanych pracowników najwyższych standardów rzemiosła realizowanych z wielką starannością.
Meble POLIPOL produkowane są w tradycji rzemiosła, wspieranej przez innowacyjną technologię. Nasze zakłady produkcyjne w krajach Europy Wschodniej są najnowocześniejszymi w naszej branży i są wiodące pod względem wydajności i jakości. Nasi dobrze wyszkoleni specjaliści z wielką precyzją i pasją realizują wysokie wymagania jakościowe stawiane przed naszymi meblami tapicerowanymi. Z tego względu przetwarzane są najwyższej jakości materiały. Trwałe pianki i tkaniny obiciowe wybrane przez POLIPOL stanowią gwarancję zadowolenia naszych klientów z mebli przez długie lata.
Rentowność oznacza dla nas efektywne działanie zorientowane na cel, tak abyśmy mogli kształtować także przyszłość.
Damit wir auch die Zukunft gestalten können.
POLIPOL jest konserwatywnie zarządzaną firmą w najlepszym tego słowa znaczeniu, w kierunku nowoczesności. Pomimo stałego wzrostu pozostajemy wierni naszym korzeniom, które sięgają przedsiębiorstwa średniej wielkości. Jesteśmy zarządzani przez właściciela i samodzielnie kształtujemy naszą przyszłość. Gwarantuje to stabilność i ciągłość, a także gwarantuje nasz wzrost w przyszłości. Co nas motywuje? Co będzie nas napędzać również w przyszłości? Znaleźliśmy odpowiedź i żyjemy nią codziennie. Ludzie i meble. To jest to, co oznacza POLIPOL.